Dziś ostatni dzień wykonywania orek pod pszenicę. Dzisiaj mam do zrobienia około 2,5 hektara, również po rzepaku i również sobie się latam. Ładnie idzie. Zetor w ogóle pługa nie czuje. Ziemia również ładnie się rozsypuje. Tak więc pozostało skończyć orki i będziemy siać. Ostatni kawałek na dziś i orki zakończone. Można siać.